Witam was dzisiaj. Yy, no, witam serdecznie. Ty. <laughs> Dzisiaj, jak widzicie, tu są jakieś nowe, fajne filmiki, ale my nie będziemy dzisiaj tego oglądać. Dzisiaj będziemy moją reakcję mojej siostry na moje stare filmiki.
Ale na, na, na pierwsze.
Na pierwsze? Dobra. Drugi level na lo... Lok na drugim levelu, ja cię! Clash Royale nowy challenge, okej. Dobra, patrz, oglądamy. Legenda z Free Chesta.
Dobra, oglądam.
Wszystko się nagrywa.
Chyba, chyba, chyba.
Witam, witam, z tej strony Adam. Ty. Tak, pewnie myślicie, że to jest prywatny serwer. Czemu nie nagrywam tego przez Mobizena? Dlatego, bo nie chciałem robić openingu Silver Chesta. A żeby wam udowodnić, że to nie jest prywatny serwer, to patrzcie, teraz jeszcze Golden Chest.
Już jest Free Chesta X D. Nagrywam to jakoś chyba o dwudziestej trzeciej, coś tak pamiętam.
A poczekaj, zastopuj filmik. To by było śmieszne, jakbyśmy my nagrywali to telefonem i w środku... Nieważne już, nieważne. Ciężko mi będzie to wytłumaczyć.
Lustrzankę z, z... że ekran nagrywa to, co jest na ekranie, pokazuje nam to, co jest na ekranie, więc jest taka... Dobra, no. Nie po co zatrzymywałem.
To jest po prostu genialne.
<laughs>
Jeszcze tylko chyba Rafał. Ja teraz jeszcze będę miał, widzicie, to nie jest prywatny serwer.
Ja cię!
P L, Juman kropka P L, ósmy level.
Ja cię! Jeszcze P L Roman. Pozdro W K X D, pozdro.
Jest prywatny serwer. Ja bym, ja bym Adam, ty. Na razie, pa, cześć.
No, najlepsza opinia, co mi jakieś tam girty. Sześć łapek, to dobrze. Dobra, teraz jeszcze dalej lecimy.
A w ogóle jak będzie dużo łapek w górze, w, w górę, to założę swój kanał na YouTube.
O, o! <laughs> O nie.
No.
Czy Krystian...
I subskrybentów.
Czy Krystian to wróżbita? Tak na serio YouTube jest od trzynastu lat. <laughs> Dobra, czy Krystian to wróżbita? Coś tam kojarzę.
Mam z tej strony Adam Adam, dzisiaj będzie super opening.
Ja...
Nic tu nie jest na prywatnym, od razu mówię.
Błagam.
No, no, scam nie jest na prywatnym.
Nie jest na prywatnym. Krystian się nie zna, on nie zna, on nie wie, co ja tu nagrywam. Będzie około dwudziestu super magical chestów. Już były dwa.
I to tyle.
Teraz będzie trzeci. Z tych super magical chesta dostałem gemy.
Jak ty mówiłeś?
Pierwsza legenda w tym odcinku. Zobaczymy, ile legend będzie.
Pierwsza legenda w tym odcinku.
No tak jak ty teraz.
Pobijmy rekord
Tylko trochę grubszym głosem. Tak w sumie teraz gadasz.
YouTube'a, niech będzie sto legend, żartuję.
Ale ja tego nie słyszę, więc.
Ale nie, pobijemy to, musi być sto legend.
No tak jest. Ty nie wiedziałeś, że się słyszy swój głos inaczej?
Nie, Clash, no właśnie, gram w Clash Royale, nie wiem, na prywatnym. Dobra, czy będzie dużo legend?
Po prostu jest mi... Ja cię, mikrofon jest słaby w telefonie, jakbyś nie wiedziała. Dlatego jest różnica dźwięku między tym, co słyszysz.
No wiem też, ale tak naprawdę to jak ty, so, jak ty gadasz do kogoś, to on inaczej ciebie słyszy niż ty siebie słyszysz.
<laughs> Geniusz. Teoria Julki.
Jak chcecie wiedzieć, kiedy ja to nagrywam, to ja to nagrywam w dwa tysiące siedemnastym.
No nie!
Wy to możecie jeszcze widzieć w dwa tysiące osiemnastym.
<laughs> A teraz w dziewiętnastym i dwudziestym.
I w dwa tysiące dziewiętnastym
Dobra, druga legenda.
Nie wiem, o co ci chodzi.
A, właśnie, właśnie, mój kolega...
Co, reklama była?
co?
Mój kanał zarabia pieniądze, będę bogaty! <laughs> Nie no dobra, żartuję, no chyba nie było.
Mój kolega Krystian ześwirował i uważa, że jest dwa tysiące osiemnasty.
Był lak. No, chyba na jakieś...
A tak naprawdę jest dwa tysiące siedemnasty, yy, pierwszego września, kiedy to nagrywam. Więc jeszcze są, jest końcówka wakacji.
Nie. To jest złe.
Jakby co, to Adam był na...
Nagrywam Clash Royale, ci mówię. A właśnie.
Nie, chyba nie wiem, o co by chodziło.
Był pijany albo coś.
W, tak, Clash Royale. A właśnie.
Albo co robił odcinek, żeby wszyscy się z niego śmiali.
A właśnie, słuchajcie, ten, Krystian jest wróżbitą. Powiedz, jaka będzie dodana... O kurde, sklaszowało mi. Powiedz, jaka będzie dodana legenda w, w dwa tysiące siedemnastym później. Jaka będzie nowa legenda? Jaka będzie nowa legenda w dwa tysiące siedemnastym? Jakiegoś października czy później? Bo mówisz...
Taka panta latająca.
Bo mówiłeś, że jakieś mini sparki, mam rację?
Mini Sparki? Jest coś takiego?
Jak mini sparki?
Chyba nie.
Sprawdźmy to.
Mini Peka. Nie no, nie wiem, chyba nie ma, nie no, nie ma.
Mam rację, coś takiego mówiłeś, co nie?
Tak!
<laughs> Jeszcze mówi, jeszcze mówi, jeszcze mówiłeś, że jakaś legenda będzie dodana, co to?
Tak było.
Sprite'a.
Jeszcze mówiłeś, że jakaś legenda będzie dodana, więc mówię, jaka to legenda?
Karta Krystian.
Nie, Krystian, mówiłeś taka na G, jak to było? Taki, wiesz, taki niewidzialny, jak on się nazywa, bo mów, coś mi tam mówiłeś, że, że, wró- że, że wywróżyłeś, jak?
Ghost.
Jeżeli oglądacie to w dwa tysiące siedemnastym i jest taka karta Ghost, to widzicie, że Krystian to jest wróżbita.
Ty, serio? Ej! Ja myślę, że to clickbait, ale to serio wywróżył. On to serio wywróżył.
A właśnie mówię, że jakieś będą nowe skrzynki dodane z tym, gdzie jest...
On to...
Lightning Chest. Będzie jeszcze
Jaki śmiech.
Ej, mówiłeś, słuchaj, coś tam mówiłeś, że będzie chyba King Legendary Chest i coś tam jeszcze mówiłeś, że będzie, jak to było? Fortune Chest, mam rację?
Ty kurde, też jestem wróżbita.
To jak to było? Ten, no ten fo... tak, coś...
Tina to był człowieku.
A, to to chyba możemy się pomylić. Na razie widzicie, widzicie u mnie, no tu nie ma niestety jeszcze King Legendary Chestów, ale będą, bo my jesteśmy, bo Krystian jest wróżbitą. Zostawcie łapkę w górę dla wróżbity.
Dobra, zostawiam, a już dałem. Tak, wbijcie i dajcie lajka.
To wam wy... To... Właśnie, jeżeli będzie dużo łapek w górę, to, to ten, to wtedy Krystian yy, wam powie, jakie będą wyniki w Totolotka, więc wiecie.
O nie, coś mi ciocia pisała. O ja nie wiem, czy to jest legalne. Nie wiem, czy to jest legalne, chyba usuwamy ten filmik. A kurde, nie wiem, myślę, że mam starsze filmiki, a to tylko dwa tysiące... A to rok nagrywam X D. Nie no, dwa chyba.
No, podam wam wyniki, więc dawać ła- więc dobijmy dziesięć tysięcy łapek.
Za chwilę będzie.
Dobijmy dziesięć, ale on już mi powiedział, ja znam.
Nie obiecuję. Co, kurde, <laughs>
O, coś mi tam ciocia napisała. O, coś mi, coś mi tam ciocia napisała.
A co ci tam to?
Sorry za Facebooka, nieważne co tam piszesz.
Ja.
No dobra, coś tam jest, coś tam podobne miałaby... Słuchaj.
Dobra, to chyba wystarczy.
Dobra, kolejny, bo nie będziemy tu siedzieć po dwadzieścia minut.
Okej, teraz kule w, kule w Roblox zmieniają grawitację.
Nie no, mogłoby być.
Trzeba pełna profeska, telefonem nagrywałem ekran komputera, pełna profeska.
To jest naprawdę zajebista gierka.
<laughs> Ja. A to jeszcze chyba bluźnierstwo, chociaż nie wiem kiedy.
Teraz wam pokażę, jak to działa. Popatrzcie, teraz patrzcie, to jest naprawdę piękne.
No to... Ty dobre to! A ja to pamiętam, teraz mi się przypomniało.
I to, to wszystko jest w Robloxie.
A fajnie tak sobie odświeżyć.
To jest Roblox.
To jest Roblox.
To jest Roblox. Rozumiecie to?
To jest Roblox. Ale innowacja.
To jest Roblox.
To wszystko zasługa Jarosława.
Jeżeli ktoś to poza Krystianem ogląda, to polecam, to polecam, no, nie umiem źle
<laughs> Jeżeli ktoś...
Bo w sumie to wtedy
wysłowić.
No wiem.
ciebie nikt nie oglądał.
Polecam udostępnić to na Twitterze, Facebooku, żeby więcej osób to obejrzało. Polecie znajomym. No to na razie.
Aha, to był filmik informacyjny. A nie, jeszcze śledziłem Krystiana chyba.
Teraz cięcie. Zaraz wam, zaraz wam pokażę, jak w to gram.
Paniam, to ty.
Dobra.
A, typy, aha.
Witam po przerwie już.
<laughs>
Ale Krystian się zdziwi, jak będzie na YouTubie. Bo on nie wie, że z nim nagrywam. Kurczę, ja tu teraz już nie wiem, gdzie mam pójść.
Z tobą.
Gdzie Krystian w ogóle? Dobra, mam nadzieję, Że będzie trochę...
To się nie dziwcie, jak tam będę krzyczeć, bo ja taka byłam i w sumie to teraz jeszcze.
A jeszcze jest jeden fajny. Jeszcze jest jeden taki fajny filmik całkiem niedawno.
Nie!
Ale nie, tak na serio. Wejdźcie y, tu. Y, czekajcie, jeszcze był.
Jak krzyczałam, bądź ciszej, bo wtedy się uczyłam, a on dropnął Leona i mówi, na cały dom tak krzyczał. Le, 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 le!
Dobra, pierwszy filmik. Mor... Aha, pierwszy filmik nawet nie był z Clasha. X D. To śmiesznie.
Yy, zrób pauzę na chwilę. Nagrywanie.
A, nagrywanie. Dobra, było cięcie, ale... Tak, to pamiętam. Byłem... Y...
A co, kiedy to było w ogóle?
To dwa lata temu było. Pa.
Mhm.
Za sześć dni będzie dwa lata temu. Czyli to, pię... Czyli to się zaczął mój kanał. Kolejny film był kiedy? Też pewnie. Pewnie już w styczniu. O, to pamiętam ten filmik, ty nagrywałaś. O, tu ma więcej like.
Powiedzmy, ty nie ruszaj. Witam, witam.
A nie. trzydziestego grudnia.
Witam, witam.
Dzisiaj Roblox w Murder Mystery.
Dzisiaj robię.
Ry.
Ten film będzie nagrywany na części. No bo są problemy techniczne. No dobra.
Problemy techniczne.
Za chwilę będzie runda.
Bo ktoś nie umiał trzymać telefonu. A jeszcze ktoś nie umiał pobrać programu do nagrywania.
Ała. Ciekawe.
Dobra, oczy... No, znam tę mapę, to jest całkiem niezła.
<coughs> Julka. Julia.
Eee, czy ostatni odcinek z, z Minecrafta? Mam nadzieję, że się podobał.
<laughs> Odcinek z Minecrafta. Nowe oblicze siostr, y, owcy. <laughs> Odcinek z Minecrafta.
Ale posłuchajcie, ja tam e, to, bo Adam nie mógł sobie ściągnąć aplikacji, żeby ekran, y, znaczy nagrywano ekran, nagrywało ekran, to ja musiałam trzymać i oczywiście mi się tak tam nudziło, że, że aż w końcu coś tam mówiłam, a on cicho, cicho.
Bo nie możesz mówić, że to są poważny był kanał.
Tak, bardzo poważny.
Trzy suby już miał.
Trzy suby już miał.
Wszystkie ode mnie.
Wszystkie ode...
Ale trzy suby, tak? To się liczy. O nie! O nie!
Laku.
<laughs> Nie!
A co?
Nie, włączyłem jakiś filmik z YouTube'a. Jakiegoś lakiego. I zobaczyli, kogo subskrybuje ekstra.
A kto to Lucky?
Jakiś kolega Gplaya. No dobra, no to chyba ja byłem vizon, ty. Odcinek było spoko, zostawcie lajka, suba, wbijcie na ten.
Na razie, pa, cześć.
Yy. A właśnie, będę jechał do, Krys- do Krystiaku dwa zero i mam mi tam powiedzieć, jakie są wyniki w Totka. Bo zostawiliście dużo łapek, więc jak nie powie, to będzie miała, no, ma powiedzieć.
To będzie Fame M M A.
<laughs> Będzie fajna mama u Krystiaka.
Fame M M A.
No, no to ja byłem vizon, ty. Na razie, pa, cześć.